Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z... Yy, z tego, z pralni, z symulatora pralni. Dzisiaj będziemy prać sobie ciuszki. I trochę pograłem, dosłownie chyba dwie minuty. Więc bierzemy ciuchy, wkładamy. Nie wiem, czy się coś zmieniło z pralkami, nie pamiętam, jak to było pod ostatnim odcinkiem. Co jest? Dobra, nie pytam. Ale dobra. Idziemy do gościa i kupujemy pralki. Kupiłem sobie takie, mamy trzy, to sobie kupmy siedem takich. Dobra. Bo jedną mamy tylko lepszą. No to przy okazji weźmiemy ciuchy. Aha, super, pralki są przepełnione. Aha, dobra, to, to wyjmujemy stąd pranie. I teraz edytuj. Teraz ta jest słaba, ta jest słaba, ta jest słaba, ta jest słaba. Zastąpiamy je tymi nowszymi, lepszymi. Dobra. Rzucamy i znowu bierzemy. Wow, w ogóle, że ktoś ma tą taką pralkę. Super. Znaczy ja miałem raz na koncie moim drugim, ale i tak bardzo ciężko im zdobyć. Okej, zbieram ciuchy, sprzedaję, sprzedaję ciuchy, które po prostu wyprałem. Co jest? Halo? Co jest? Co ja nacisnąłem jak zwykle? Left. Jeszcze raz. Ogólnie dzisiaj miał być inny odcinek, ale dobra, będzie taki. Hmm.
Hmm. Muszę wypić takie elektrolity. Czy tam witaminki, już nie pamiętam. Ale dobra. O, ciężarówka super, która dosłownie nic nie robi. Nie wiem, co by kupić, czy nie przypadkiem nowy koszyk. Chyba kupię sobie nowy koszyk. Cześć, co ma do mnie, dla mnie do zaoferowania? Słabe to są w ogóle rzeczy. Tutaj jakie rzeczy mamy? Nie mamy. Okej. No trochę tego mieliśmy. A łatwo zrobiliśmy. Dostaliśmy dziesięć klejnotów. V I P zdobądź specjalne kolory czatu. Ile to kosztuje? trzysta Robux. No trochę przesadzili z ceną, tak szczerze mówiąc. Musimy zaczekać na spawn nuka. Żeby było wszystko razy milion. Dobra, rzuć, rzuć. Ciuchy. I w końcu się pojawi jakaś super odzież. Dobra, teraz będzie nowa dostawa. Gościu tam się wywalił. Yy, takie słabe dają towar. Gdzie jest jakaś srebrna koszulka? No kurczę, ukradła. Małe swoją drogą ciuchów. Chyba za chwilę będzie nowa dostawka. No niech pozbiera trochę magnes. Dobra, trzeba pozbierać. Srebrne? No kurde mol. Kurde. Kradną. Ale tutaj tego jest.
Srebro, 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 srebro. No kurde, srebro. Kurde. Jest coś wolnego. Dobra, to idziemy po lepsze pralecki. Ach, ale przyjechało autko. No serio. Dobra, to idziemy. Po nową praleckę. Nie. Po co mi więcej monet, kurde. Nie O P to jest. Ale srebro jest. No kurde! No wszystko zapchał tym naszym jego sejfem. Teraz nie ma żadnego srebra, super, jak zwykle. Kiedy ma być do... Jak ma być coś dobrego, to zawsze wtedy, kiedy masz wszystko zapchane. Zwalniam tego. Kurde. Zwalniam. Nie było szansy na chwilę. Zdejmij. On mnie denerwuje. Ha? Okej. Trzeba zawsze wrzucać do jak najlepszych te najlepsze, żeby jak największy mnożnik uzyskać. Pamiętajcie to, widzowie, jak będziecie grać. Złoto, złoto. Ja złote podniosłem. Dobra. Si, si, si. To jest kasa. Dobra, tu pozbieram trochę tego. Okej. Teraz trochę trzeba powyjmować. Srebro.
Słaby drop. Okej, przejeżdżałem po raz kolejny. Okej. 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 Czekam na spawniuka. Nie na tego za Robuxy, bo to jest chyba... Ja bym powiedział, że to jest lekka przesada. To ile kosztował w ogóle ten? No, trochę to kosztuje jednak. Ale ja bym chciał jak najwięcej Robuxów zaoszczędzić oczywiście. Tak jak w sumie każdy. Jeżeli już, to w ostateczności kupię to. Bo to jest dosyć dobre, chociaż i tak pewnie mi połowę rzeczy ukradną, więc słabo, ale dobra. Bo jak na razie to tutaj się mało zarabia. Dobra, jakieś trzy złote. He, he, he. Ukradną mnie, he, he, he. Jestem wredny, wiem. Ale mnie się bardziej przyda, dobra? O, i jeszcze taka ciekawostka. Jak usuwacie to, to nic na tym nie zarabiacie. Taka ciekawosteczka. A więc nie kupujcie beznadziejnie, bo tylko to zmarnujecie kasę. No i fajnie tutaj tak <laughs> wygląda. Hihi. Dobra. Gotowe pranko. Teraz trzeba trochę podejść do tego na luzie, bo teraz za chwilę będzie spawn nuke. Ale i tak trzeba zapełnić dużo ciuchów jeszcze, więc jeszcze chwilę powsadzam te pranko. Ale za chwilę przestanę, żeby mieć miejsce potem na spawn nuke'a, bo on trwa tylko przez jakieś sto ileś sekund. O, ale to jest raj.
Okej, i teraz idę po te pranko. Po te pranko. Okej. Okej. Trzeba jak najszybciej zapchać, żebym jak najszybciej miał wolne. Hmm. Dobra. Sorry, że jestem tak cicho, ale nie chcę mi się gadać. Po prostu jakiś taki dzisiaj mam. A w ogóle muszę usunąć te krzesła, bo one są irytujące strasznie. Dlatego jak gracie, to wiem, że to ładniej wtedy wygląda, ale z użyteczności to jest beznadziejne. Ile jeszcze pozostało? No, już mi się nie opłaca, tak szczerze mówiąc, prać. Ale dla srebra, no to zrobię. Dobra, to jeszcze muszę osiem, sześć jakichś rzeczy. Dobra, to i to załóżmy. Okej, i teraz to zabieram. Sprzedaję. W ogóle popatrzmy, jacy, jak ludzie mają. Tylko poczekajmy, teraz wyłożę. Teraz specjalnie dałem super me-, y, rzeczy. Dobra, nie oprę się. Przecież każdy wie, że ja się nie oprę takim zacenką. Dobra, pięć. To ja muszę co najmniej mieć jeszcze jedną rzecz. I mam tam. Szmaragd, szmaragdowe coś tam jest. <laughs> Wiem, że miałem nie brać, ale... Dobra, nie mogę usunąć. Dwa, trzy, cztery. Dobra, jest. Ale to jest ostatnie pranie na serio. Bo szmaragdowa jest teraz dwadzieścia pięć, dostaję za to darmowe gemy. Nie mogłem się po prostu temu oprzeć. Dobra, to jest za O P. O Jezu, to już za chwilę będzie. Swoją drogą nie wiem, dlaczego akurat teraz dostałem. Teraz specjalnie dają taki dobry drop.
Ale ja się nie... Ja mam taktykę na to. Po prostu już teraz mieć puste, potem załadowywać te pralki, i żeby aż pękał w szwach. Dobra, ale teraz obchodząc... No, to osoba jest gorsza ode mnie. O Jezu, jaka ta osoba jest dobra. W ogóle to, to chyba jeszcze dwa levele i masz... I masz już tą X L-kę. Z tego co ja pamiętam. Hmm. Dobra. Jeszcze tylko czterdzieści siedem ciuchów. Coś tam ludzie piszą. Super. Dobra. Nie pytajcie, co to było. Brakuje sześciu ciuchów. Nie mam, nie mam żadnych. No nie, tam, tam jeszcze! No kto to? To mają już. Tak. Jest! Uuu, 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 uuu. W ogóle popatrzmy na to przepiękne zjawisko. O Jezu! I bum. Ratuj się kto może. Wszystko jest uklane! Wszystko jest razy dwa ogólnie teraz, widzowie, tak swoją drogą. Teraz dużo jest szafirów! Kurde, przegapiłem szafiry. W ogóle teraz jest zwiększona szansa na dobre ciuchy. Aaaa! Szybko, niech się kończy. Patrzcie, ile tutaj się robią. Szybko! Pralki, proszę, pośpieszcie się. To jest za O P, żeby tego przegapić. To jest! To jest tak pierwszy raz mam, widzowie. Nie gadajcie, że to będą nuklearne jeszcze. Jak to będą nuklearne, to ja jestem bogiem. Co jest? Wow!
Widzowie, jestem bogaty! Patrzcie, jak to w ogóle świeci! Co jest? Będę po prostu milionerem, biliarderem. Ale coś nie ma spawna. To słabo. W ogóle mamy zero ciuchów, co jest? Wow, ile hajsiwa ja mam. Okej, teraz jest dużo dobrych ciuchów dosyć. Dobra. Ja... Ile widzowie widzieliście? Ile to było coinów? Mam dziesięć tysięcy, co jest? Co jest z tą grą nie tak? Powiedzcie mi, widzowie. Ostatnie nuklearne rzeczy. Już rzucają słabe. Nie, jeszcze, jeszcze przez ostatnie sekundy są nuklearne. Szybko trzeba to wykorzystać. Szybko. Wiem, że się skończył już nuke, ale nadal są jeszcze dobre rzeczy. Szybko jeszcze nuklearne. Szybko jeszcze jak najwięcej nuklearnych poza nuklejem, żeby jak najwięcej jeszcze uzyskać hajsiwa. O, jeszcze dużo tego jest nuklearnych rzeczy. O, no i wyklika. Niam, niam. Jeszcze są same nuklearne. No co jest? Czy są jakieś nuklearne? Nie, już nie ma. A więc w taki oto sposobem zakończyliśmy nukleara. Jeszcze chcę pozbierać i zobaczyć, ile ja na tym zarobię jeszcze. Jestem w ogóle taki już zarobiony. Czyli to są ostatnie dwie pralki. Z nuklearnymi rzeczami. Zobaczmy, ile na tym zarobiłem. No bardzo dużo. Porównajcie sobie. Tu zobaczycie te różnice, to zwariujecie. To niby trwa tylko dwie minuty, ale patrzcie, jaki zysk. I to pomyśleć, że ktoś ma lepsze pralki. Kosz. Kupuję lepszy na pewno, bo mam dużo hajsiwa. Nie wiem, czy nie zainwestować już w lepszą pralkę.
W ogóle moja kuzynka kiedyś tak, no takie coś w ogóle to było jej marzeniem. Ale ja kupię tego, tyle ile mogę. A ile mam? Sześć, dobra. Ja wolę kupić, ja w ogóle tak stopniowo kupuję zawsze nowe praleczki. I teraz pora poedytować. To wszystko wywalamy, bo mam na ten, na to ogień zamiast wody. No. I będę mieć większy mnożnik teraz z kasy. Okej. O, jeszcze dwa magnesy, czyli coś, co jest w ogóle beznadziejne totalnie. Używam to nie wiem dlaczego, po prostu tak mi się chce. A więc ta gra jest dosyć przyjemna taka do grania. Mm, szczególnie jak masz peta, to już nic dosłownie nie robisz, tylko wyciągasz ciuchy. Zależy w sumie jakiego, bo jeżeli masz takiego słabego jak ja, to musisz i tak wszystko za niego robić. Na przykład, jak ma pet wybrać, to on zawsze wybiera jakieś słabe rzeczy. Nie wiem dlaczego. Dobra, ile sobie dropnąć nowego peta, bo mam trochę klejnotów. To sobie dropnę jakiegoś peta. Mam nadzieję, że to będzie co najmniej epicki. A więc otwieramy. Zobaczmy, co trafię. I to będzie zwykły na serio. Nie mam siły. Nie, spokojnie. Nie, to nie jest tak, że ja, że coś mi się z głośnikiem, nie, nie, nie. Z mikrofonem znaczy. To nie jest tak, po prostu się zawiodłem po prostu na tej grze. Ole prania. Niam, niam. Uwielbiam pranko. Am, am, am. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy w prawdziwym życiu lubicie pranie tak wyciągać. A za ten czas, póki, bo pet teraz chwilę będzie to załadowywać, idziemy do obby. Pewnie się zastanawiacie, gdzie to jest obby? Jezu, to jest gra taka bez obby. No nie, bo ta gra ogólnie zezwala na takie wychodzenie, nawet chwali takie wychodzenie. Nie pytajcie, dobra.
Dobra, a więc oni chwalą i jak widzicie, korzystne jest takie wychodzenie. Zwariuję kiedyś przez tą grę. Na serio kiedyś zwariuję. To się da? To się da? Tutaj ze sprintem, tutaj bez, tutaj bez, tutaj bez, tutaj bez. Nie, Jezus! Ale jestem słaby w obby. A więc witajcie widzowie na odcinku, w którym pokazuję wam, jakim jestem nubem w obby. Ten gościu gdzieś idzie do pralek, nawet nie wie pewnie, że takie coś jest. Bez, bez, z, bez, bez. Dobra, no co jest z tą grą nie tak? Dobra, skaczemy tutaj, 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 tutaj. Jak świrujesz. Widzę, że ta gra też. Uhu. Jezu! Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie oczywiście, żebym nagrał więcej takich super odcinków, to zostawiaj, to zostawcie tutaj wiele kciuków w górę, wiele subów, żeby przegonić Waltiego, bo on coś za szybko się <laughs> rozwija. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie pewnie za dwadzieścia lat, czyli jutro. Halo? W ogóle jestem Greenem. Taka ciekawostka. Jeżeli się będziecie chcieli wiedzieć, ile wydałem na to Robux, to już wam mówię, wydałem na to... Wydałem na to całe sto dziesięć Robux, a więc dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!